Hello, witamy Was serdecznie. Mamy przyjemność zaprezentować Wam kolejny hemp shop. Znajduje się w Opolu. Gadżety hip-hopowe, ciuchy firmy diil oraz metody J P. Sprawdźcie to tu na miejscu.
Kołłątaja cztery, pierwsze piętro. Zapraszamy wszystkich.
diil Gang cały czas.
Elo, ja nazywam się Jasiek M B H, to jest Hemp Shop w Opolu. Sprawdźcie.
Siemanko, z tej strony steez. Zapraszam was wszystkich serdecznie do nowo otwartego hempszopu w Opolu, gdzie można nabyć najlepsze polskie hip-hopowe ciuchy, posłuchać dobrej muzyki, kupić parę gadżetów. Elo.